Niestety musiałam zakończyć, bo tata woła mnie na obiad. No to tak, te okulary i te z prezentów. No to piercingi, muszę zdjąć okulary. No to piercingi mam te, te i ten tutaj. Oczy. Niedawno, chyba wczoraj sobie kupiłam te oczy, te, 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 chyba kocie, te z prezentów, te, te, te i te. No. Tutaj mam tylko dwie rzeczy, to i to z prezentów, a pozy no to jak pozy, a teraz się przebiorę. No. Dobra, niech tak będzie już. Spódnic żadna, bluza ta. I jak? Chwila. No to to będzie na tyle. No to to będzie... I to była druga część. No to pa!